Siemanko w Robloxie. Dzisiaj zakładamy swoją farmę. Tu mamy coś za darmo. Możemy kupić, bo mamy pieniążki. Także dobra. Nie wiem, co z tym się robi. A gdzie można pety? Gdzie te zwierzaki można? Jestem ślepa. Nie tutaj? Chyba że u niego. Ale tu możemy kupić kapustę. Ale co zmieni? O! To było za... Nie wnikajmy, dobra? I co? Zróbmy tak. Tu trochę spieprzyłam, ale nieważne. Nieważne. Pomijmy to. Tu coś jest? <clears throat> Sklep. Szczerze? No nie, bo raczej zniszczę całe. Jest tu ktoś w ogóle? On też zaczyna. Uuu, temu to idzie. Okej. A czemu go tu nie ma? Chciałam go zobaczyć. On też bez peta. Czyli co? Czyli pet jest tylko i wyłącznie jakby za Robux, tak? Dałabym to. Nie trzymasz uprawy. Ale ja... A okej, dobra, już wiem.
Dobra. Już rozumiem. Ej. Dobra. Okej, czyli to jest coś takiego. No dobra. Kupię tą jedną marchewkę. Ej, dobra, marchewka jest dobra. Była za 10 koła, tak? Dobrze. Ogólnie drogie są. To można <clears throat> za robuxy. <clears throat> No dobra. Ale szczerze, trochę, no przynajmniej moim zdaniem średnie, że no tu jest za 39 robuxów, no ale tak czy tak, no moim zdaniem to jest średnie po prostu, że można tylko i wyłącznie za robuxy. No to kurde. Czego chcesz, chłopie? To jest akurat bardzo średnie. Ciekawe, co tu jest. No, raczej się nie dowiem. Bo raczej to jest bardzo dużo. No nie wiem. Aha. Już myślałam, że na płotek nie można. No kurde. Nie mówcie, że ja coś kupiłam. Kupiłam. Ja pierd... Nieważne, okej. No dobra, no czekajmy, zarabiamy pieniądze. To może jak uzbieram na następną rzecz inną niż marchewka, to do was wrócę. Trochę to zajmie, więc... No dobra, coś tam zebraliśmy. Na pomidora. Na 3 pomidory. Tak, dobra. Tu. Tu. I trzeci tu. Ile on daje? 165. No, kurde, jestem zdenerwowana o to. Zwaliłam tym, ale trudno. Tu chyba trzeba kupować to jeszcze, no, tak mi się wydaje.
32 i tu pieniążek jakiś jest. 32 to nie aż tak dużo. No, one strasznie mało dają, więc... Ale kurde. Bo strasznie drogie. Strasznie drogie. Dobra, kupimy może to, pomidora. I kupimy to za 32. I pomidora to posadzimy. To jest chyba plan. Taka spoko gierka. Dosyć, tylko jakby te rzeczy były... Kury. <clears throat> Troszkę tańsze, ale dobra, tu się szybko zbiera. Jakby te rzeczy były troszkę tańsze. 55, no okej. To trzeba nawadniać. Okej. Kto wiedział? Jakbym to mogła tam przenieść. Kurde, no szkoda. No szkoda, szkoda. Ale dobra, kupimy tego pomidora. Za chwileczkę. Tu ma chłop prawie cały ten. No ale w sumie no co on ma? Kapusty, ten. Nie ma chyba nic takiego drogiego. Okej. Tu. Ten. No ten idzie tylko na tym. To też tak średnio. Tak to już dawno bym mogła mieć. Ale trudno, dobra. Idziemy. Cyk. Pomidor. I pomidor. Dobra. No i okej, i co? I on co jakiś czas, aha, okej, co jakiś czas będzie pieniądze dawał, tak? Więcej. Dwa razy? Chyba że on daje już tu podwójnie, ale wątpię. No ale dobra. Tu bym była ciekawa, no ale zebrać 5 milionów to nie, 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 nie. No tu trzeba jeszcze też ulepszać. Ten wzrost i wartość pszenicy. Wartość pszenicy chyba w sumie nie. No chyba nie, no wartość pszenicy, no.
Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Ale dobra, okej. No tu bym chciała tego brokuła wam pokazać, ale 10 milionów to ja szybciej zbiorę 5 na to. I tu może być pet, ale za 5 milionów. Ajajajaj. Co macie? U. Kurde, 5 milionów. No myślę, no zastanawiam się. Ile ta pszenica daje? 32. No to nie tak dużo. Dobra, wiecie co? Postaram się poczekać, żeby mieć te 5 milionów, żeby wam pokazać, co jest tutaj. No dobra, no to co, czekamy. Co jakiś czas też może będę to ulepszała. Chociaż nie wiem, bo to 74 kosztuje, no to chyba nie. To i tak już 49 sekund setnych to jest okej. Dobra, ostatni raz. <laughs> I teraz czekamy. Dobra. Okej, sorka. Udało nam się. Uzbieraliśmy 6 milionów. To jest sporo. Dobra. No to co? Może jeszcze dynię? Dobra. No ale najpierw tu. O ja pierdolę. <clears throat> Nie kupujcie tego. Nie kupujcie tego. Ale jestem zła teraz, ja pierdzielę. Ciekawe, czy wszyscy to mają, czy nie. Czy za każdym razem jest może co innego. Ja pieprzę. Ale dramat, ej, serio. Nie no, masakra. <clears throat> Nie fajnie. Nie no, nie fajnie.
Ale chociaż są te rzeczy, które były. Więc chociaż tyle, ale no nadal. Kurde, myślałam, że nie wiem, może jakiś pecik czy coś. A to coś takiego. Nie, masakra, dobra. Ja wam dziękuję. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i subika, jeśli wam się to podobało. No i co? Zapraszam też do Andrzeja. Link w opisie, tak jak link do tej gry. Oczywiście też w opisie, jak zawsze w Robloxie. I do następnego. Pa!